Odłóż. Czekaj. No, jest Adrian.
Kochani, mam dzisiaj dla was dobre wieści. Jak wiecie, mam dzisiaj dobry humor, więc mam gest. Eee, wbijajcie na mojego Insta, pan podłoga cios i tyle.
I tam macie w opisie napisane.
I tam macie w opisie wszystko. Eee, ciach temat. Ciach bajera. Idziemy dalej.
Zwierzęta nie lubią mocnych kolorów. Wiem właśnie, co ja zrobiłam. Nie wiem, ja jestem naprawdę głupia.
Nie jesteś.
Patrzcie, jakie on ma włosy. Śliczne. A tu lwica śpi. Dobra, chcecie? To pójdę z wami. Pójdę z wami. O, coś ty zrobił na koniec.
Topiło mi się.
Aha. Przejdę się z wami i pokażę wam. Patrzcie tutaj. Pani ma na rękach teraz małpkę. Hey, sorry. <laughs> Oh my god. Jezu, pani akurat się wkurwiła na mnie. Małpa ją gryzie. Ja tylko tak patrzę bokiem i chcę wam pokazać. A, dobra. A tam flamingi. Ale ją gryzie. Poczekajcie, nie mogę tego pokazać wam. Nie mogę tego pokazać. Ale pogryzła. Czekajcie, idziemy gdzieś dalej. Dziwna ta pani. No. Flemingi się mówi, a to sorry. A tutaj widzicie, kto siedzi? Ej, w ogóle, dlaczego w zoo tutaj nie widać teraz, kurde. Ale jest pies. Dlaczego? Nie wiem. Cześć! O matko!